Mnie. A, skręciku. A, zostaw. Gryzie. Chodź do zona po prostu. Ja pierdzielę.
No tak, jeszcze strzela Maciek, nie?
Ale agresywne. Oni są tutaj tacy agresywne. Chociaż mam full matsów. O, masz beczkę. Bartiss.
Ja już nie mam nawet małych, rzucanych.
A. To ja mam pięć. Tylko uważaj, żeby ci nikt nie zaatakował.
Idzie.
Ta.
Ta.
Idzie?
Tak.
Ale mi się tu wszystko świeci teraz. Weź tą beczkę zniszcz.
Ta jest, idzie.
Ta. Dwójka. Ta, tu Maciek jest. Oni są na nas. Spidermanami? Masz launchpada?
Mam trzy, trzy użycia mam.
Masz launchpada?
Mam.
To daj. Chodź. Chodź, chodź, chodź.
A, wbija się Maciek.
Oho, nie siadł. W K i mnie. A. Weź tam do nich trochę postrzelaj. Dobra, uciekłem. Nie uciekłem. Oni dalej W K ją. Uciekaj, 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 Bartiss. Mam dużo spleszy. Mam sześć spleszy. No Maćki. Oni nas będą wukajować cały czas. Uciekaj, uciekaj, jak najdalej możesz. On tutaj już jest na blisko. On jakoś szybciej chodzi. Uciekaj, nie, jak najdalej możesz.
Ja już nie mam jak. Już nie mam spiderków.
No to piechotą. Piechotą. Już cegły w ogóle nie mam. No i dalej nas gonią. Zbieraj macy, ile możesz. Jak tak można wukajować? Dobra, full cegły mam od nowa. A ty ile masz maców?
A, idzie tu Maciek.
Ta, widzę go, widzę go. Ja robię biegówkę wokół górki. Tylko mnie będzie pewnie wukajował.
Ta, widzę. dwadzieścia cztery. Weź ich po prostu spam.
Dostał trzy hity za dziewiętnaście.
Dobra. Mamy H G nad nimi, więc... Oni się już zaboksowali.
Spiderki.
Gdzie? O, a tam kolejne. I tu są. Dobra, musimy iść po te spiderki, chodź. Mam biga jeszcze.
Dobra, dostał hity nadal.
Dobra. Chcesz biga? Masz za co wziąć?
O chuj.
Masz biga.
Mam, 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 mam za co wziąć.
I małe poty, małe poty, małe poty.
Dobra, dobra.
Tutaj masz splasha jeszcze. To tu skrzynka jest.
No mam giga kolejnego. Tu nie lutowane.
Chodź, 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 spiderki mam.
Gdzie ty jesteś?
I, i małe poty. No tu. Tu.
Idę do ciebie. Boże, co mi to rozwala? Maciek.
Chciałem, chciałem, żebyś wszedł od dołu.
Ty dobra, chodź na samą górę dachu.
A, czekaj już. Te niebieskie M K siedem dla ciebie i big kolejny.
To nie lutowane nic było.
Chodź, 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 Bartiss.
Gdzie ty ma-, co ty masz?
I splesze kolejne. Chłopie, ja mam tyle leczenia.
No i zaraz tą high grounda przejmą, bo launchpadem lecą. No i duba, już są na górze.
A co ci tutaj da H G? Tutaj masz biga jeszcze.
Już mam fulla.
A.
Ja bym tą beczkę wyrzucił.
Uważaj, drzwi ktoś otworzył. W ogóle zony tutaj nie mamy.
W tą stronę bardziej trzeba iść.
Chodź, chodź, chodź. Nie widzę nikogo. Chodź tutaj do góry. A, fajnie, że mnie nie wybiło. E, chłop tu, mamut! dwanaście.
Aha, na górce.
Uważaj, na H G jest. No. Tam jeszcze są. Ty, tu jest mamut solo chyba. On gdzieś do góry poleciał. Oho, tu się zaboksowali. Ty, chodź na H G. A, spamią mnie.
Mam H G. Tylko mnie te maćki dalej spamią. Chłop trolką mi tu jedzie. dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć. Drugie po głowie mamut. Dawaj tego drugiego. On od zona pada. Spadł do wody. Krak, dwadzieścia pięć white. Tam. Ty tu spiderki masz. Sześć użyć. Szukaj mamuta. On ma, miał zero. Mamut. Musimy do zona przejść, wiesz? Ty paka go rotacja. Dawaj do mnie. I tylko fragi. Pa, fragi. Mamut.
On jest obita, ta ta ta.
Dead.
Ha, Harley jest oku- obita.
Zero. To ostatni jest chłop. dwadzieścia pięć.
A, chłop ścianę postawił.
Dobra. Po prostu trzymaj H G. Trzymaj H G. Tam na dole. Mam go. Ile masz ammo do M-ki?
<clears throat> sto trzydzieści trzy.
To ja mam trzysta pięćdziesiąt. Możemy go spamić do jutra.
O kurde. <clears throat> Tak
dwadzieścia pięć? No lecz, leczy. Uważaj. Chodź trochę do dołu. Uważaj, kolapsuje. Uważaj, uważaj, uważaj. Spidermanuje. W zonie jestem.
No sto dwadzieścia dwa.
Też Spidermanuje w sumie za nim. Wybiło mnie do zona trochę. Dobra, ja chilluję. Ej, bo on H G przejął. Bartiss, co ty robisz? Chodź do mnie na dół. Chodź do mnie na dół, chodź do mnie na dół. Ile masz matsa?
Dużo, se czterysta.
Ja mało, zero mam. No tylko nie zgiń. Weź mi rzuć połowę matsa, bo ja mam zero. Rzuć mi połowę matsa szybko. Dzięki. Czekaj. Skolapsowałem. Kolapsuję go cały czas. Krak! On ma kraka.
Waste'uj mu macy. Zrzuciłem. Mam H G. Uważaj.
Biało.
Nice. On me. Wyszedł, wyszedł. Ja mam zero matsa.
Tak samo.
No H G jest. Czekaj. Ty, bo on nas zabije. On nas zabije.
dwadzieścia jeden dostał.
Ale white?
Leży! Ja pierdolę Spidermanami jak porobiłem.
Nice. Ile ty mu dałeś?
Nie wiem ile nawet. Ale dwieście I Q.
Chłop miał w ogóle samą pompę P M A, nie? W ogóle leczenia nie miał.
O człowieku.
Co jest? Czemu my robimy pierwszą grę i wina?
Nie wiem, bo jestem najlepszy. Ja... Dobra, mam, ja mam powtórkę z tego. Ja nie wiem, ile mu dam.